Witam serdecznie, odpaliłem kamerkę, dawno nie nagrywałem fajnych filmów. Pragnę Państwu opowiedzieć o pięknych polskich denarach z czasów średniowiecza. Mam przed sobą kilka przepięknych egzemplarzy, zaczynając od Władysława II Jagiełły i kończąc na Janie Olbrachcie. No i zaczynamy. Dlaczego denary w tym odcinku? Jak już mam taką teorię, tak, że jak im dłużej zbierasz monety, to zaczynasz poszukiwać coraz ciekawsze tematy do zbierania i po prostu tak jakby następuje taki moment, kiedy już masz praktycznie wszystkie monety, które Cię interesują i zaczynasz drążyć temat, wgłębiać się coraz dalej i wybierać nowe kierunki. No i po latach zbierania wcześniej czy później dojdziecie Państwo do etapu średniowiecza, Polski średniowiecznej. Moim zdaniem jeden z najlepszych takich kierunków do zbierania monet polskich. Dlaczego? Dlatego, że te malutkie monety bardzo trudno znaleźć w bardzo pięknych stanach zachowania. I na przykład zaraz powiem Państwu tak. Zaczynamy od denarów Władysława II Jagiełły. Tutaj mamy przed sobą przepiękny denar i powiem, że w takim stanie zachowania to denar mniej więcej można brać do zbioru, bo mniej więcej tak te denary Władysława II Jagiełły wyglądają i czasami mają bardzo dość wysokie zapotrzebowanie na rynku numizmatycznym. No i tutaj taka ciekawostka. Zwykle denary zawsze wyglądały no, tak mniej więcej. Z jednej strony korona, korony bywają różnych kształtów, a z drugiej strony orzeł Władysława II Jagiełły. No i tutaj ciekawostka, jest taka książka Półgrosze Władysława II Jagiełły Sebastiana Pawlikowskiego. No i tam opisane półgrosze, ale zauważyłem taką tendencję, że te orle i kształty koron dość podobne do siebie i mają taką tendencję, jakby przypominają po prostu te półgrosze, różne takie warianty tych półgroszy. Korony bywają różnych kształtów i orle też. No i odpowiednio na przykład jakby brać tam opracowanie tego Pawlikowskiego lub tam na przykład Stanisławy Kubiak, to można mniej więcej sobie mieć pojęcie, w jakich to latach wybijano te monety. A wybijano te monety raczej w 1394 a 1433 rokiem, w tych przedziałach. Dokładnie z którego roku ta moneta pochodzi, to trudno powiedzieć, ale kierując się tam taką numizmatyczną literaturą, można mniej więcej sobie zdatować te denary. I to bardzo wielka ciekawostka, bo tak samo jak i mnóstwo wariantów półgrosza Władysława Jagiełły istnieje, tak samo i mnóstwo wariantów i denarów tych istnieje. Taka oto piękna monetka z pięknym orłem. A tutaj mamy jeszcze przepiękniejszy wzór monety Władysława II Jagiełły. Przepiękna moneta z tarczą litewską. I takich monet nie spotkasz na rynku na co dzień. I ceny na te monety mogą być takie spore. Przepiękna moneta. Ja szukałem, obiektywnie rzecz biorąc, i nie znalazłem w lepszym stanie zachowania, żeby gdzieś taka moneta była. A moneta ta ma dość ciekawą historię. Ma taką odmianę z tarczą hiszpańską, szerokim podwójnym krzyżem litewskim, otoczona literami M, W, R, czyli moneta wschowa regalia, czyli moneta Republiki Wschowskiej, czy coś w tym stylu. Ten podwójny krzyż to tak jakby herb Jagiełły był, tak jak my wiemy, pochodził z Litwy sam król, który poślubił później Jadwigę Andegaweńską, no i został królem Polski w ten sposób i wybijał takie przepiękne monety. W najnowszym opracowaniu Ryszarda Kozłowskiego datowany na lata 1616 a 1416 a 1422. Kopicki opisał taką monetę pod pozycją 8420 i nadał stopień rzadkości R7. Kozłowski opisał pod numerem 13, Gumowski opisał pod numerem CNP 529.
Bardzo ciekawa moneta, istnieje kilka wariantów tej monety. I w linku do tego filmu ja podam artykuł, gdzieś tam czytałem ostatnio artykuł na temat odmian z takim podwójnym krzyżem denarów Władysława Jagiełła. Naprawdę warto takie monety mieć w zbiorach, bo na rynku nie spotkasz takiej monety. Bardzo rzadko się sprzedaje takie monety, tylko wtedy, gdy jest potrzeba w gotówce. O, i taki to piękny denar. Kolejna moneta w takim kiepskim stanie zachowania, ale to denar Jadwigi Andegaweńskiej, króla Polski. Tak, króla, a nie królowej. Czyli ona była królem Polski, jako samodzielny król, tak? Nie jak żona króla, a tylko jako król Polski. Później, gdy poślubiła, to jakby wspólnie była na tronie z Władysławem II Jagiełłą. Taki denar. Kiedyś miałem w lepszym stanie zachowania, teraz to nie mam. Kolejna monetka to po Władysławie II Jagielle, denar Kazimierza Jagiellończyka. Moim zdaniem, dlatego że korona ma bardzo piękne kształty, takie wygięte bardziej i bardziej przypomina ta korona takie korony jak na przykład na groszach praskich i jest odmienna od koron na denarach Jana Olbrachta. No i także orzeł tutaj taki bardzo piękny i nieco inny aniż na denarach Jana Olbrachta. Na żywo ta moneta wygląda o wiele lepiej. Mam kiepskie oświetlenie faktycznie od okna i moneta nie myta, nie czyszczona i dlatego tak może takie naloty ma, może na filmie wygląda nieco tak niezbyt atrakcyjnie, ale tak na żywo to moneta dość w takim solidnym stanie zachowania. I co jeszcze powiedzieć o tej monecie, to, że ta moneta ma centralnie bicie, tak, i zachowane wszystkie detale, i orła faktycznie, i ogon orła widać, i łapy, i skrzydła, i koronę nawet. No i tutaj też widać literka O pod koroną, dwa krzyże takie jeszcze jak za czasów tego Jagiełły, ojca faktycznie Kazimierza Jagiellończyka, i literka O pod koroną. No ale <clears throat> to nie oznacza, że to moneta Jana Olbrachta moim zdaniem. Kolejna monetka Jana Olbrachta. Już widzimy takie bardzo proste i prymitywne kształty tej korony. Jan Olbracht był bratem Kazimierza Jagiellończyka, tak samo jak i Władysława Warneńczyka i był synem tak Władysława II Jagiełły. Monety te bardzo takie prymitywne i jednocześnie bardzo piękne. Także istnieje kilka odmian tych orlów, a także kilka odmian i wariantów tych koron. Postaram się znaleźć artykuł poświęcony tym denarom i podam link pod moim filmem. Tak wygląda moneta Jana Olbrachta. Pokażę jeszcze jedną monetkę. Też Jan Olbracht, tylko moneta ma taki ciemny kolor. Moneta nieczyszczona. Nie czyściłem tej monety i nie mam zamiaru tego robić, bo nie chcę, by ona straciła tego pięknego wyglądu, który dzisiaj ma. Bardzo piękna, idealnie wybita, tylko że kolor ma taki chyba miedziany, a może i nie miedziany, może to patyna taka wiekowa, czarna. Nawet nie czarna, a bardziej taka zielona. I tutaj dość taka tajemnica faktycznie pozostaje do dzisiaj, czy to oryginalna moneta, czy to była taka podróbka z tamtych lat, bo klepano te monety w każdej szopie praktycznie. I do słowa ta moneta nawet lepiej wykonana niż oryginał, który znajduje się po prawej stronie. Na 100% jestem pewny, że to oryginał, a po lewej stronie przepiękna podróbka, która po swojej klasie jakby o wiele, wiele lepsze ma wykonanie aniż oryginalny denar, który znajduje się po prawej stronie, a ta moneta zagadkowa po lewej stronie. Także podam w następnych odcinkach informacje o tych klepaczach. Pokażę Wam na przykładzie kilkunastu monet, jak wyglądają klepacze. Też bardzo piękne monety, w niewielkich cenach można nabyć i cieszyć się i powiększać własne zbiory. Dziękuję za obejrzenie tego odcinku i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na Skarbcu Króla.